osiemset tysięcy procent zrobione na Xenie. <laughs> Tak bym chciał przynajmniej. Uuu. No nie no, mam nadzieję. Nadzieja umiera ostatnia. <clears throat> Nie straciłem nigdy nadziei w Xen, mimo to, że to jest jedna z dziesięciu, powiedzmy, pozycji takich, które, których mam w portfelu, w portfelu po tysiąc, tysiąc dwieście dolarów. Jedna z dziesięciu pozycji, więc nawet jak mi nie wypali, to i tak chromolić to. I tak się będę cieszył, bo mam jeszcze dużo innych pozycji. Dużo innych pozycji poza tymi po tysiąc dolarów, to mam jeszcze takich po dwa i pół, takich frajerskich, powiedzmy, moją terminologią frajerskich po, po tysiąc osiemset, dwa tysiące, dwa i pół, trzy, takich jak Floki i, i tego typu. Top gniot. <laughs> Top gniot. Tego typu. Tigera Bonzo pozdrawiamy serdecznie. Tiger, ty kocie, top gniocie. I właśnie tego typu. Także jeśli powiedzieliśmy, co mieliśmy powiedzieć i czekamy, patrzymy. Posiadacze zmieniają się na korzyść. A co za tym idzie? Idzie za tym rozwój tokena. Tak czy inaczej. Lewin robi wszystko, co może. Dla niektórych to jest bardzo skomplikowane, dla nie-, niektórzy lubią prostotę, a niektórzy lubią skomplikowane rzeczy, które był mocny i stanął na nogi. Właśnie po tych tygodniach walki o przetrwanie, miesiącach, bo to, bo to miesiące jego spadków, aż do momentu, do momentu marca, bo teraz tak jakby stanął w miejscu i wszystko inne spada, a on się trzyma na poziomie piętnaście procent powyżej minimum historycznego, gdzie tego minimum, minimum już złapał, yy, wielokrotnie łapał minimum do tego poziomu, że, że doszło jedno zero. Co mnie bardzo cieszy, bo wszyscy mówią, o to już lipa będzie coś. <laughs> Dostałeś w łeb znowu? Bo słychać, Marusia go zdominowała, o, siedzi tu u siebie. No zdrówko! Pracowity, ambitny i chce zrobić coś, co nie wszystkim pasuje, bo nie tak. Szwalnia nadrabia jakieś tam zaległości czasowe, robimy kolejne, kolejne rzeczy. W grudniu była bardzo dobra cena na kupowanie heksa i to już się nie powtórzy, już nie będzie drugiej takiej. Pytacie się. Także w związku z tym, że wracam małymi kroczkami do zdrowia, mam jeszcze jakiś tam szereg badań.